Witam. A, kurde. Witam na pierwszym Let's Play Workers and Resources Soviet Republic. No, nie, no, Let's Play to raczej. No tak, troszeczkę. Dobra, nieważne. Już trochę filmów się na tej grze pojawiło na YouTubie, więc nie będę tłumaczył, o co tu chodzi. Znaczy nie mówię, że moich. Ogólnie na YouTubie. No. Więc to tak ogólnie to się buduje miasto. I jestem w tym miejscu se na mapie ten. Tu mam Czołgograd i Goofy Gród. I tutaj tak sobie wybrałem, gdyż nie ma tutaj jakichś złóż cennych. Tutaj coś jest niby. A co tu jest? Węgiel. Węgiel, gdzie tu jest węgiel? Tu jest. W tych tutaj coś tam niby jest. Dobra, ale kit z tym. Tutaj będzie mój kołchoz. Na razie, żeby zarabiać te pierwsze pieniążki, to ja będę tutaj zbuduję sobie kołchoz i będę sprzedawał im wódkę tutaj do Kazichat. Ktoś chce nazwę tej miejscowości tutaj? Do Rusków. A gdzie jest wódka tańsza? Alkohol 251. Ej, drogo to jest. To jest drogo. Nie powiem. Aha, i nie umiem, jedynym sposobem, jakim umiem obracać mapę, to jest tak, w taki sposób. A tu jest 330, kurde, na zachodzie wódka. Dobra, będziemy upijać zachód. Tu jest jeszcze płasko dosyć. Ej, a może tutaj? A tu jest jaka? Jaka tu jest siatka? Tu jest tak, no w miarę płasko. W miarę płasko. A tu są jakieś złoża? Nie ma tu złóż. Dobra, jednak nie, jednak tu będziemy. I tu będziemy wywozić tam im na... To pierwsze kołchozy mają powstać, dobra. Gdzie tutaj? Tutaj były pola. I tak. Pierwsze. Tam gdzieś jak najdalej. Pierwsze pole. Pole budują, kurde, no co to jest? Technologie bliżej nas. A gdzie tu? Gdzieś tu mi się świeciło już na zielono. O, tak mogę. A niech będzie. Dobra, jakieś teraz średnie, żeby mi się tu zmieściło najwięcej. I jak się da.
Żeby mi tu robili to wszystko i było picuś glancuś. To tak, potrzebuję 9 pól. Dlaczego 9? Nie wiem. Tak zostało zaplanowane z góry. Dostałem polecenie na 9 pól. Nie będę takim chamem, że postawię 9 najmniejszych pól. Więc takie chamstwo. Nie będę tego robił. Będzie to wyglądać do dupy, ja pierdzielę. Ale dobra, to jest pole uprawne. Jest ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Jest raz, dwa, trzy, raz... Nie, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dobra, picuś, glancuś i jeszcze... I tak się nie zajmą wszystkimi polami. To jest jakieś dziwne w tej grze. O, picuś, glancuś. I teraz tutaj będziemy mieć wszystkie te, więc drogę trzeba zbudować, połączyć to nasze ten. Najpierw nie mam jak zbudować tych dróg, więc będę używał oczywiście tych takich zwykłych, najtańszych. A jak? Najtańsze, gdyż kosztują 0. Może, no tak, to tak muszę chyba. I tak to będzie wyglądało. Jest picuś, glancuś. Aha, bo tu jest jakiś taki błąd. Widzicie, że jak raz mi pokaże na czerwono, to od razu już wszystko jest na czerwono. Czyli mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Bardzo ładnie. Partia Góra będzie zadowolona. Kołchoz. To tak, żebym mieli jak wyjechać w tamtym kierunku, ale żebym miał jak... O. Za ruble? Za ruble oczywiście. Budujcie. Na razie nie mam tutaj żadnych... No co jest? No halo! Co to za chamstwo? Nie mogę, halo! Dlaczego nie mogę? Jak to się zmniejszało? Tu weź mi takie coś zrób. Trzeba kombinować. O! Działa! Proszę, tutaj do siewu przypisanych pól. Budynek jest bez zasilania, czyli potrzebują zasilania niby.
Dobra. To najpierw tak, traktory. Który jest ten? Ten kosztuje, a ile on kosztuje? 2000 jest najdroższy. Ten jest najtańszy, ale jest 20 kilo, 6 kW, 48. Ten jest najsilniejszy, ale w cholerę drogi. O! 9 pól nagle przypisało, tak? Jest powinno być ósemka jeszcze. Nie, jest raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8. Jak to już sieją? Gdzie tu już? Które jest siane już? Które? Halo? To pole jest już siane. Przez robotników. I bardzo dobrze. Ale jednak muszę kupić jakieś traktory. Te są cholernie... Nie, te są drogie. A ten jest tańszy. Szybkość 24. Białoruś, Rumunia. ZSRR. Dobra, najtańszy kupię. Błahahaha. Dobra, ten jest... 3 kombajny. I żuk im kupię. Gdzie jest żuk? Żuk. Kras? To jest kras? Kras chyba. Dobra, ale ten jest... No. I teraz se jedźcie. Boże, jaki ty jesteś wolny. No ale to jest życie na farmie. Nie poradzę. Budynek jest bez zasilania. Walić to. Mam to gdzieś. Halo. Odpal się gro. O. Teraz jakiś magazyn by wypadało zbudować, jakby tak przypadkiem było za dużo rzeczy. O, tutaj gdzieś. To nie będzie najpiękniejsze. Tak mówię z góry. Można? Można. No i bardzo ładnie. To tak, tu będziemy mogli... I co jest potrzebne do budowy alkoholu? Do produkcji alkoholu, co ja gadam. Gdzie jest gorzelnia? Gorzelni potrzebuje prądu. Prądu potrzebuje. To nie potrzebuje prądu, ale mamy... Będziemy mieć chlebki. O, chlebki będziemy mieć. To fajnie akurat. Tu jest jakieś miasto duże. Czołgograd. Gdzie jest nasz Czołgograd w ogóle? Bo nawet już nie wiem. W ogóle z tego miejsca mamy blisko do tego tutaj i do tamtego. Mamy do tutaj na zachód i na wschód mamy jak transportować. Dobra, jeden już tu robi. Tutaj już drugi też robi. Ten zaraz tam pojedzie i będzie robić. To bardzo ładnie.
I jak one te 3 pola skończą, to one zaczną rosnąć, jak one się skończą, a traktory pojadą na 3 kolejne pola. Jak pojadą na 3 kolejne pola, to to będzie rosnąć, a tam będzie się ten. Jak to się ten, no one, no bo taka trójpolówka w skrócie. No. Jak ktoś nie wie, to se wpisze. Niech se wpisze. Nie, ropa może nie jeszcze. Jeszcze nie. I tak, zakłady spożywcze mają 3 wyjścia, a gorzelnia ma ile wyjść? 2 wyjścia. To fajnie. Kurde. Ale prądu potrzebuję, to nie, jeszcze nie. A ty masz jaki tu zasięg te budynki właśnie? Droga. Zatem zbudować drogę. Mamy piękne drogi. Nasze drogi to są. Dostępny nowy typ pojazdu. Walić, już kupiłem. Chyba że w Darku mi dadzą. <laughs> Tych Darku to będzie pity. No. I aha, wiem, co ja chciałem sprawdzić. Z tych domów tutaj. To oni nie mają dojazdu tutaj do tych. Cóż. No nie pomogę, no nie pomogę. Tutaj mogę usunąć, jak już. Będziemy rozrastać w tą stronę, tam, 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 tam. Nie, gdzie ja teraz tutaj? No halo, pokażcie mi linię tych. Znaczy nie linię, co ja gadam. Co, nie ma dojścia dla ludzi? Czy oni to nigdy nie pokazywało? Czy jest dostęp dla ludzi? Dobre zakłady spożywcze. Dobra, wyrównaj teren. I teraz, czy to jest za daleko, czy ja mogę tu postawić drogę? Zbyt długie. Czyli tak źle dosyć. Więc postawię coś, co jest najtańsze z tych dróg produkcyjnych, czyli silos. I tutaj taki taktyczny silos postawiony w tym miejscu powinien załatwić idealnie sprawę, żeby... Jak zbyt długi! Raz popierdzieliło. Zatrzymać budowę.
Zatrzymać budowę. Aha, bo to jeszcze budują. Jak za długie? Coś mi tu nie gra. Dobra, ale drogę mogę połączyć. I bardzo ładnie. Tu jeszcze mogę wam zbudować drogę. No. Ja zbankrutuję. To co, ja muszę tu ja żukami muszę tu do wam dowozić? A ja wprowadziłem to, że pojazdy zużywają paliwo, czy nie? Nie, nie zużywają paliwa. To bardzo dobrze. To będę tu żukami wam dowoził stąd rzeczy. Budynek jest bez zasilania. Walić, to traktorem macie tutaj dowieść, a nie. Błąd autozapisu, dobra, walić. Tutaj pracownicy. Budynek jest bez zasilania. Brak materiałów. Płody rolne. O, ktoś idzie tu. Co, zakupić najpierw te? Nie no, aż tak to... Dobra, ale niech tak będzie. Ja będę dowoził zboże stąd tutaj. O, i mam plana, tak będzie. Kto usługi dla mieszkańców, magazyn i mięso potrzebujecie. Chlebki i mięso. To tu wam postawię sklep. Będziecie zadowoleni. No ale drogę też poproszę jednak. Drogę też poproszę. I kupię żuka. Gdzie mogę kupić żuka? A, muszę zbudować centrum budowy, znaczy ten, zajezdnię. Właśnie. To będę miał już zajezdnię, tak. Tu nie jest tak równo w ogóle. Chociaż całą równość w ogóle tego miasta wykorzystałem na pola, więc nie wiem, czy to jest takie ten. Dobra, i tu u mnie kup za ruble żuka. Nie, co ja... Zbiornik, skrzynię, wóz strażacki, wywrotka, otwarta skrzynia. Co ja chcę? Chciałem samochód osobowy, chłodnia, spychacz, dźwig. Dźwig. Co może sam... Nie, skrzynia zamknięta, co może? Chlebki może przewozić i zboże może przewozić. Więc poproszę takiego żuka. Żuk. Będę żukami tu woził. Co tu? Ile ty kosztujesz? To jest tańsze, a przewozi mniej. Więc żuk mi wystarczy. I proszę mnie jechać stąd, tutaj i potem tutaj.
I będzie tak, że ty tutaj masz załadować to coś. Potem tutaj masz wyładować to coś i załadować chlebki. I potem jak to? Nie, wyładujesz. Wyładuj wszystko. I wyładuj te chlebki. Patrzcie, nie, tutaj ładuję ten, tutaj wyładowuję to, załadowuję chlebki, a tu wyładowuję chlebki. Go. A, jeszcze start. Nasz żuk jedzie. Dobra, pierwszy traktor wraca, ale zaraz będzie musiał wyjechać znowu. Brr, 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 brr. To są trzy żuki jeszcze. Właśnie. A! I on zaraz wyjedzie. Tak? Już się wzrost. Tak, już wyjeżdża. I bardzo dobrze. Gdzie jest ten żuk tu? On tu jedzie. On jeździ. Kurde, żuczek. Ja muszę zrobić mu zdjęcie. O, jak tutaj będzie na zakręcie. Dobra. Dobra. Co jest? To jest to, że jest dostępny nowy pojazd. Dobra, zamknij to. Minimalizuj, aha. A ja chcę tak obrócić. To jest jedyny sposób, jaki umiem obracać tutaj. O, żuczek. Zdjęcie se zrobię i będę miał picuś. I już ładne zdjęcie jest. Dobra, ale na razie to muszę ci powiedzieć, że płody poproszę tak troszeczkę tutaj poproszę za... Nie, tu dostawy za ruble poproszę. I ty masz mnie tu produkować to. Produkcja jest. I tu ty tu załadowałeś i już wracasz, o pies szczeka. Dobra. Ile trwa to? 17 minut. To będę mógł powoli kończyć. To ja tu poczekam. Pies, kurde, zaraz. Nie. Piesisław, tutaj macie już produkcję jakieś? Macie jakieś chlebki już? Nie, nie produkujecie chlebków. Dlaczego nie produkujecie chlebków? Aha, bo budynek jest bez zasilania. To muszę wam jeszcze elektrownię postawić. Nowe dziady jedne. Oj, to mnie srogo wyniesie. Oj, to mnie srogo. A gdzie tu jest w ogóle węgiel, żeby tak ustawić od razu, że węgiel jest Nie. Tu. Tu w tych skałach gdzieś jest węgiel. Tu gdzieś to jest. I tak będę musiał to dowozić jakimiś żukami czy czymś. Więc tu postawię elektrownię. Tak, tu? Nie, tak. Tak, żeby tutaj był wlot. Oj, i to mnie... O, a mnie to wyniesie. A to mi wyniesie. Maszyn na placu budowy. No ale co poradzę, no muszę mieć to. Dlaczego wy nie produkujecie chlebków? Nie ma napięcia. A wy też potrzebujecie napięcia? Nie, no znaczy wy produkujecie, ten jest też bez zasilania, ale dobra, już walić. Kominy powstają, kurde be. A ty co się... Brak paliwa! Aha. Gdzie jest stacja benzynowa? Stacja benzynowa. O cholipcia. Takie rzeczy tu są? Nie wiem, postawię tu stację benzynową. Jedzie i wy macie paliwo? Tak, dobra, niech będzie tyle paliwa. I ty jedziesz po paliwo, prawda? O cholipcia. <laughs> To takich rzeczy się nie spodziewałem. Dobra, za chwilę będziemy mieć prąd, zaraz będziemy produkować chlebki. A ile kosztują chlebki? Na zachodzie pewnie więcej chlebki kosztują. Chlebek kosztuje tutaj 120. Mało kosztuje chlebek. Jak się tu obraca? Nie wiem, kurde, ja mu... A tu chlebki kosztują 170. No kurde, na zachód chlebki nasze będziemy musieli wywozić. Mamy po pierwsze bliżej na zachód, chociaż nie, to jest to samo. I musimy kupować węgiel jeszcze. 4 tony. Mamy napięcie? A nie, pracowników jeszcze nie ma. Zarąbiście. Pff. To przystanek autobusowy trzeba kupić. Wow. Jestem zarąbisty, wiecie? Kurde, tak. Taka genialna rozgrywka już się zapowiada. Już czuć te emocje. To mały może przystanek.
O. I będziemy tutaj dowozić kogoś autobusami. Autobus marki 7, 7, 6, 7, 60, to nie. 7. Mikrobusy, kurde bele, to ja żukami muszę wszystkich dowozić. To dwa żuczki i jeden żuczek, Boże, ja muszę skończyć, bo stąd do elektrowni bardzo ładnie jedź, który to jest, to jest ten. I kopiuj rozkład dlatego. I ten ma rozkład? Ma rozkład. Mogę go zatrzymać, czy nie? Ale pędzą, widzicie to? Bo tu brakuje pracowników. Dobra, ale to się już więcej zrobi. To się już więcej odwali na... Jak się zapisze. Zapisz jako My Republic. Nie! Nasze. To jest nasze. Nasze. Zapisz jako nasze. Bardzo ładnie, że zapisało. Ja się żegnam. Dobranoc.